Monika Kubiaczyk ponownie w studiu Wydarzeń dwadzieścia cztery. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To na co możemy liczyć? Wiem, że może nie masz takiej długoterminowej pogody, ale jak sądzisz, jak ten nowy rok będzie wyglądał? Też będzie tak niesprawiedliwie?
Właśnie bardzo dużo się będzie działo w samym tym tygodniu, czyli na przełomie dwa tysiące dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego. Co prawda do czwartku będziemy cie- cieszyć się. Ciepłolubni będą cieszyć się jeszcze wysokimi wartościami na termometrach, ale aura będzie taka nieco bardziej wietrzna, pochmurna, deszczowa, a od piątku spadek temperatury, taki konkretny. W najcieplejszych momentach dnia, na przykład w Warszawie czy w Łodzi, temperatura będzie na poziomie zera, minus jednego stopnia. Także faktycznie zima zapuka do drzwi w końcu i pojawią się prawdopodobnie opady śniegu już nie tylko na południu Polski, ale na przykład właśnie w centrum, na wschodzie, na zachodzie, być może nawet nad morzem na północy coś tam tego śniegu spadnie i przynajmniej do niedzieli, gdzie mamy takie prognozy długoterminowe, taka aura właśnie się utrzyma. No i trzymamy kciuki, żeby ta zima się na dobre rozgościła w naszym kraju w nowym roku i przynajmniej, żeby tak do lutego potrwała, żeby dzieci na feriach zimowych też mogły trochę nacieszyć się właśnie taką śnieżną aurą w całej Polsce. Sprawdzamy, co w mapach pogodowych na dziś, no bo dzisiaj jeszcze o śniegu przynajmniej w przeważającej części kraju możemy pomarzyć. Natomiast o słońcu już się nie musimy aż tak bardzo rozmarzać, ponieważ będzie ono na południu dostępne dla każdego absolutnie. Szczególnie dużo będzie go w Małopolsce, ale również na krańcach południowo-zachodnich. Na północy, tak jak widać, front atmosferyczny się nasunie nad morze, nad krańce północno-wschodnie, czyli rejon Suwalszczyzny, Warmii i Mazur. Tam opady deszczu się pojawią, a z kolei im dalej na północ kontynentu, tam gdzie też chłodniej, tam opady będą jak najbardziej, ale śniegu, nie deszczu, na przykład w Oslo i to całkiem intensywne. W Sztokholmie minus jeden, w Helsinkach zero, ale tutaj już aura nieco inna, bardziej pogodna zdecydowanie. Najwięcej słonecznego nieba dzisiaj na krańcach południowych i południowo-zachodnich kontynentu. Tutaj niemalże bezchmurne niebo w Rzymie czy w Lizbonie, a już w ogóle czyste, błękitne w Madrycie i w Atenach. Temperatura w centralnej części Europy cztery sześć stopni, cieplej na zachodzie, na południu, tutaj do nawet kilkunastu. W tym momencie u nas słonecznie na południu, pochmurno na północy, opady deszczu na Kujawach oraz na Pomorzu Środkowo-Wschodnim. Jeszcze bardzo chłodno w Kielcach, tutaj najzimniejsze miasto poranku to jest minus sześć, minus pięć we Wrocławiu, jeden stopień powyżej zera już nawet w Zakopanem. W drugiej części dnia na południu cztery pięć stopni, na północy do siedmiu. Opady deszczu w drugiej części dnia wystąpią na całym wybrzeżu, ale również na Warmii i Mazurach, a także na Suwalszczyźnie. Poza tym bez deszczu, no a na południu, tak jak widać, sielanka. E, uważajmy na drogach na północy Polski. Biometr, jak widać, mocno dziś zróżnicowany. Dziękuję.